Reprezentacja Polski awansowała już na Mistrzostwa Europy w 2008 roku. Teraz pozostaje pytanie, kto na te mistrzostwa pojedzie. Zapytaliśmy zawodników Wisły Kraków, którzy byli już powoływani przez trenera Beenhakkera, w jaki sposób chcą zrealizować swoje marzenia o występie na boiskach Austrii i Szwajcarii.
No cóż, przede wszystkim trzeba grać dobrze w klubie, ale wiemy też o tym, że sama gra w klubie nie wystarcza i jeśli dostaje się szansę od trenera Beenhakkera, to przede wszystkim trzeba pokazać się dobrze na boisku, na treningach, a później dopiero w meczu sparingowym czy o punkty. Wiem, jaka jest moja pozycja w obecnej chwili, więc trudno też oczekiwać powołania i oczekiwać gry, aczkolwiek jakieś tam marzenia i szanse na pewno są, ale nie za duże.
No na pewno trener ma jakiś tam szkielet kadry ustalony i będzie szukał nowych rozwiązań. Mam nadzieję, że uwzględni mnie przy tych powołaniach. Ja mówię, najważniejsze jest to, żeby w klubie dobrze się prezentować i tędy jest droga do reprezentacji.
Dobrze by było, jakby trenerem był trener Janas, nie żartuję. No nie wiadomo, że forma wiosenna będzie decydowała o tym, kto pojedzie na mistrzostwa, kto nie. Wiadomo, że trener Beenhakker ma swój kręgosłup zespołu, no ale myślę, że jeśli jestem w kręgu zainteresowania, to jest szansa, żeby na nie pojechać.